Będzie trenerem?
No ale mówię, że właśnie przydał się zrobić dwie osobne informacje może.
Tak, no ale ja to w tekście daję razem. Panie prezesie, kto poprowadzi zespół Radomiaka w niedzielnym spotkaniu z Wartą?
Na najbliższy mecz duet Arkadiusz Grzyb, Paweł Jankowski. Arkadiusz Grzyb, który do tej pory pracował z juniorami, był asystentem trzech ostatnich trenerów, i Paweł Jankowski, który w tym roku objął drużynę rezerw.
Szukamy szkoleniowca nowego?
Szukamy, rozmowy trwają. Nie będę ukrywał, nawet wczoraj odbyliśmy jedno spotkanie. I co nas bardzo zaskoczyło z prezesem, to to, że trener nie pytał w pierwszej kolejności o zarobki, o kadrę. Zapytał o bazę szkoleniową. I powiem szczerze, wstyd było się przyznać, kiedy zaczęliśmy mówić, że na boisko sztuczne musimy dojeżdżać, na halę możemy dojeżdżać, na basen też moglibyśmy dojeżdżać. Trener zapytał, mówi, to w takim razie czym wy dysponujecie? I kiedy oznajmiliśmy, że te wszystkie treningi odbywają się na płycie, no to przeżył ciężki szok, tak jak inni trenerzy.
Ale to trener z takiej troszkę wyższej półki, wiadomo, o kogo chodzi. Panie prezesie, proszę zdradzić nazwisko, ale to trener, który pracował w klubach, no i nie brakowało mu wszystkiego praktycznie. No i trener, który aktualnie jest związany z jedną z reprezentacji młodzieżowych.
Tak, no pan Chrobak tutaj na początku rozmowy oznajmił nam, że od 6 do 11 października będzie prowadził konsultacje Under 21. No tak jak pan powiedział, pan redaktor, no, trenerzy są przyzwyczajeni do tego, że im nic nie brakuje. Radomiak w tym momencie jest o tyle specyficznym klubem, że tu trzeba budować klub od podstaw pod względem organizacyjnym i jeżeli chodzi o bazę treningową. Tu naprawdę, ja wiem, że Radomiak jest wizytówką sportową Radomia, ale pod względem bazy sportowej jesteśmy no tam, gdzie są kluby często w innych województwach, kluby z okręgówki.
Ale nie omieszkał, słyszałem, zapytać również o dwóch naszych zawodników, pan trener Chrobak.
No, rozmawialiśmy o młodych talentach, które mamy w Radomiaku. Zobaczymy, mam nadzieję, że może i oni trafią z czasem do reprezentacji.
Ale padły dwa nazwiska, Paweł Tarnowski i Arek Oziewicz.
No, nie oszukujmy się, ta dwójka i Piotrek Wlazło, bo są to trzej zawodnicy młodego pokolenia, którzy mają szansę grać naprawdę wysoko. No, zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie.
Arkadiusz Grzyb, trener drużyny seniorów trzecioligowego Radomiaka Radom. Panie trenerze, gratuluję nominacji.
No dziękuję, ale no, tak jak mówię, tymczasowy trener, bo tutaj no, na razie zostały mi powierzone obowiązki tutaj pierwszego trenera i będę starał się wywiązać z tego no, jak najlepiej tylko potrafię.
Znany jesteś z tego, że naprawdę się bardzo solidnie wywiązujesz jako zawodnik, jako trener grup młodzieżowych. Duże sukcesy.
Myślę, że należy ci również sukcesów w seniorskiej piłce.
No bardzo bym chciał i no nie ukrywam, że staram się tutaj wkładać maksimum zaangażowania w to, co robię i wykonywać to jak najlepiej potrafię. No i mam nadzieję, że przynosi to jakiś pozytywny skutek.
Arku, debiut w niedzielę z Wartą Sieradz, ale sytuacja kadrowa nie napawa optymizmem zarówno ciebie, jak i cały zespół.
No rzeczywiście, drużyna jest trochę zdekompletowana i to tacy zawodnicy dość kluczowi, ale wierzę, że poradzimy sobie. Jest dość szeroka kadra i mam nadzieję, że te osoby, które wyjdą na boisko w niedzielę, poradzą sobie w tym spotkaniu i dadzą się wszystko i będzie pozytywny wynik.
Jak zagramy ofensywnie czy bardziej defensywnie?
Mam nadzieję, że skutecznie, no, przede wszystkim skutecznie. No, gramy u siebie i to my jesteśmy gospodarzem i mamy tutaj dyktować warunki gry. Nie mamy czego się bać, oni powinni się nas obawiać i przede wszystkim odważnie musimy grać.